Cześć, kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem, co on czuje, gdy słyszy Twoje imię. Twoje imię wypowiedziane przez bliskich albo po prostu gdy usłyszy je gdzieś przy okazji, na przykład w radio, albo w telewizji, albo zobaczy gdzieś. No zobaczmy, co on czuje, gdy słyszy Twoje imię. Macie do wyboru miłość, osiągnięcia, ewentualnie odkrywanie. Zastanawiajcie się, kochane, przez chwilę. Przemyślcie sobie, która opcja do wyboru. Ja na chwileczkę zamilknę, ale nie na długo. Dobra. Odkrywanie i osiągnięcia wędrują na bok. Zostaję z czytaniem dla tych z Was, które wybrały miłość. Karta, troszeczkę za daleko. Karta anielska, tarotowa, karta rada. I zobaczmy. No, kochana. Co on czuje, gdy słyszy Twoje imię? W tej chwili jest on, oczywiście, on jest w takiej strefie komfortu, można by powiedzieć. Jest w otoczeniu jakichś ludzi, jest w tym momencie w swoim życiu w takim miejscu, gdzie czuje się bezpiecznie, gdzie niekoniecznie musi czuć się idealnie, ale przyzwyczaił się do tego, przyzwyczaił się do tego, co jest, co ma, jak funkcjonuje, co zadziewa się wokół niego i jest mu z tym jakoś. Zazwyczaj w tej czwórce pentakli nie ma takiej idealnej atmosfery. To jest miejsce, to jest czas, do którego się przyzwyczailiśmy i on w takim miejscu w tej chwili się znajduje. Natomiast gdy słyszy to Twoje imię, to zobacz te dwie następne karty, które się tutaj pokazały i które określają szczęście, radość, miłość, wszystko, co może być najwspanialsze. Gdy słyszy Twoje imię, nagle kwiaty kwitną wokół niego, nagle wszystko zaczyna pachnieć fiołkami, nagle nawet gdy jest najbardziej smutno, ponuro i gdy takie bure chmury wiszą w jego otoczeniu, no to w sercu zaczyna mu świecić słońce, zaczyna się uśmiechać. Twoje imię które gdzieś tam w jego pobliżu się nagle pojawi, uświadamia mu, co on mógłby mieć, gdybyś była blisko. Gdybyś była nie na wyciągnięcie ręki, ale gdybyś była trzymana za rękę. Prawdopodobnie nie jesteście razem, prawdopodobnie coś tutaj między wami jest, jest jakaś przeszkoda, jest jakaś blokada. Najprawdopodobniej to on nie chce właśnie z tej swojej strefy komfortu wyjść. Jest mu, tak jak powiedziałam, jakoś. Nie jest szczęśliwy do końca, nie jest zadowolony ze swojego życia w stu procentach, ale się przyzwyczaił, ma jakieś zobowiązania, są jakieś rzeczy, które są poukładane i boi się, że gdyby zachwiało się odrobinę, ta energia, gdyby się tutaj tak, wiesz, zawirowała, no to on mógłby wiele rzeczy stracić. I boi się zrobić tego pierwszego kroku, boi się wyjść poza tę swoje, swoją strefę komfortu, pomimo że tutaj tak piękne energie się pokazują, czyli szczęście, czyli miłość, czyli radość. On zdaje sobie sprawę z tego, że gdyby z Tobą był, a że gdybyś była cały czas blisko niego, gdybyście razem mogli przez to życie iść ręka w rękę, ramię w ramię, to wówczas świeciłoby słońce dla Was przez cały czas. To wówczas świat stałby dla Was obojga otworem. On byłby niesamowicie szczęśliwy i on taki chciałby się czuć, ale na chceniu tutaj najprawdopodobniej się kończy. Karta Słońca mówi o tej chęci spełniania marzeń, o chęci realizacji wszystkiego, o czym się pomyśli, a As Pentakli troszeczkę ściąga te marzenia na ziemię, ale ich absolutnie nie umniejsza. Zobacz, tu wszechświat, tu ziemia, czyli cały, calusieńki świat mógłby być wasz, gdyby on się odważył na jakąś zmianę. Karta Asa Pentakli mówi o tych energiach ziemskich, mówi o szczęściu, mówi o energiach kobiecych, a więc on Ciebie postrzega również jako kobietę, taką bardzo, bardzo kobiecą, kobietę w pełni kobiecej energii. I tu nie chodzi o to, że musisz cały czas nosić sukienki, chociaż pewnie dla niego byłoby to wspaniałe doświadczenie, ale ta kobieca energia emanuje z Ciebie przez cały czas. As Pentakli <clears throat> mówi również o domu, o miejscu, o jakiejś nieruchomości, a więc jego marzenia, gdy słyszy Twoje imię, gdy uświadomi sobie, że moglibyście być razem, no to jakieś tam, jakaś część tych jego marzeń, tych jego myśli podąża w kierunku mieszkania razem, czyli bycia razem w jednym miejscu. No ale jest ta czwórka pentakli i nie wygląda na to, żeby przynajmniej tu i teraz był gotowy na jakąś odważną, odważną decyzję dotyczącą um, zmiany swojego um, miejsca na ziemi w tym momencie. A szkoda, bo czwórka pentakli przypomina też o tym, że jeżeli czegoś pragniemy, jeżeli czegoś chcemy, bardzo chcemy, to wówczas wszechświat nam to po prostu daje. Daje nam tyle, ile nam jest w danej chwili potrzeba. Co Tobie radzą karty? Zobacz, Ty jako kartę radę dostałaś piątkę mieczy. Kłócisz się o coś, szarpiesz się z kimś, z czymś, z jakimś problemem. <clears throat> Piątka mieczy mówi o tym, że jeżeli kłócimy się, jeżeli walczymy o swoje z kimś, kto jest nam bliski, to żadna z tych osób nie wychodzi zwycięsko z takiej walki, z takiej rozgrywki. Nawet jeżeli przez moment ktoś będzie górą, ktoś poczuje się zwycięzcą, to zaraz, za chwileczkę ta osoba uświadomi sobie, że druga, ta, którą przecież nadal kocha, nie, nie do końca jest szczęśliwa, nie do końca jest zadowolona z tego, co się zadziało. A więc dobrze jest, kochana, dobrze jest nie zawsze stawiać sprawy na ostrzu noża, nie zawsze walczyć do upadłego, bo gdy się kochamy, bo gdy jesteśmy w relacji, lepiej pewne rzeczy przedyskutować, uzgodnić, natomiast kłótnie nie zawsze prowadzą do zwycięstwa, do zwycięstwa na taką dłuższą metę. Jesień. Jesienią wszystko znajdzie się na swoim miejscu, a ty zbierzesz obfity plon. No, do jesieni troszkę daleko, ale kochane, no czas szybko leci. A za moment, nie, już wiosna, widzicie, ja już zapomniałam, już przecież jest wiosna, a więc cóż, no tylko minie wiosna, potem minie lato i zaczyna się jesień. <clears throat> A jesienią wszystko to, o czym myślisz, będzie Twoje, będzie miało jakieś korzystne dla Ciebie rozwiązanie. Wybrałaś miłość, wybieraj drogę miłości. Pozwól, by Twoja miłość stała się potężną siłą wiodącą ku lepszemu. Piękna karta. Nie zapominajcie, dziewczyny, o miłości do samego siebie.
Bo tutaj, gdy walczycie, gdy tupiecie nogą, gdy się złościcie, to ta energia, ta taka niefajna, nieciekawa energia odbija się też na Was. A czy nie lepiej byłoby być w energii słońca, w energii asa pentakli, cieszyć się życiem, cieszyć się wiosną, cieszyć się latem, cieszyć się jesienią, kochać siebie i kochać wszystkich, którzy są wokół. Dziękuję Wam, dziewczyny, za to, że ze mną byłyście. Napiszcie, jak Wam się podobało to czytanie, czy uważacie, że jest z Wami spójne, czy faktycznie było dla Was, bo może akurat to nie było konkretnie spersonalizowane dla, dla Was. A jeżeli potrzebujecie czegoś prywatnego, piszcie na maila. Czekam, kochane, na Wasze łapeczki w górę, na komentarze i na subskrypcję. A teraz zobaczmy, co karty chcą powiedzieć dla tych z Was, które wybrały osiągnięcia. Co on słyszy, gdy czuje, co on czuje, gdy słyszy Twoje imię. <clears throat> Czeski błąd mi się tutaj wkradł. Księżyc, piątka pentakli, król pentakli. Kochana, byłaś jego tajemnicą, jesteś jego tajemnicą, a gdy słyszy Twoje imię, zaczynają się w jego głowie pojawiać marzenia na Twój temat. Przypominają mu się wspaniałe momenty z Waszego życia, z Waszej relacji. Powodujesz, Twoje imię powoduje, zasłyszane Twoje imię, usłyszane Twoje imię, powoduje, że jego serce zaczyna bić głośniej, że przypomina sobie jakieś tajemnicze, być może uściski, tajemnicze spotkania. Tutaj było kiedyś wspaniale, tu było kiedyś cudownie i to jest w jego wspomnieniach, to nadal jest w jego sercu, ale jest jedną wielką tajemnicą, a więc nawet jeżeli słyszy to Twoje imię, to na pewno nie, nie da po sobie poznać. Jesteś głęboko skryta w jego przeszłości, w jego marzeniach, w jego myślach. Gdy słyszy w ciągu dnia Twoje imię, najprawdopodobniej wieczorami, czy gdy już uśnie, jego myśli podążają, jego dusza podąża w Twoim kierunku. I te cudowne chwile mają się szansę przypomnieć, rozwinąć, ale właśnie bardziej w myślach, w marzeniach, w sennych marzeniach. Piątka pentakli, która jest tutaj następną energią, pokazuje, że jednak coraz bardziej się to zaczyna zacierać, a coraz mniej emocji to Twoje imię w nim wzbudza, choć nadal jesteś ważną częścią jego wspomnień, jego marzeń, jego myśli, jego pragnień. Karta następna, czyli Król Pentakli, pokazuje, że on bardzo twardo stoi na ziemi. Karta Króla Pentakli mówi o tym, że jest człowiekiem, który lubi się otaczać dobrobytem, który lubi dobrobyt, który lubi pieniądze. Jest osobą, która chce dać swoim bliskim, ale tym najbliższym, tym, którzy z nim są, a zabezpieczenie finansowe i bezpieczeństwo. Lubi, gdy wszystko w jego życiu jest poukładane, gdy każdy zna swoje miejsce w szeregu. Nie chodzi o to, że jest despotą, ale on uzgadnia wcześniej, jak ma wyglądać relacja, jak mają wyglądać stosunki z ludźmi, którzy są wokół niego i on jest się w stanie w jakimś stopniu dostosować do innych, niemniej jednak jego ego jest dosyć wysokie. Ty najprawdopodobniej nie wpisałaś się w tą jego wizję świata, nie chciałaś być zaszufladkowana, być może oczekiwałaś czegoś więcej. No, jesteś w jego sercu głęboko schowana, jesteś w jego sercu obecna we wspomnieniach, twoje imię, gdy jest słyszane w jego otoczeniu, no to faktycznie tę szufladę otwiera, tę strunę porusza, ale jest pamięć o tobie głęboko schowana i jest chowana coraz głębiej. Twoja karta rada to As Monet. Stań twardo na ziemi i zacznij żyć życiem, które w tej chwili oferuje Ci wszechświat. As Monet daje miłość, As Monet daje pieniądze, As Monet daje radość, daje też kobiecość. Pozwól sobie na bycie kobietą, a nie bądź w energiach męskich w swoim życiu, nawet jeżeli zarabiasz pieniądze, nawet jeżeli sama się utrzymujesz, to pozwól sobie na jakąś choćby drobną rzecz, w której wyręczy cię twój mężczyzna. Nie bądź w stu procentach w tej męskiej energii, bo zaczniesz gubić radość życia. Tak mówi tutaj As Monet. Poza tym As Monet przynosi dużo pieniędzy, przynosi dużo prezentów. As monet to też informacja o tym, aby dbać o swój dom, o, to, o tą swoją przestrzeń. As monet przypomina też o tym, aby upiększać, aby robić coś właśnie z domem związanego po to, aby no, pewne rzeczy były, z pewnych rzeczy, abyś była bardziej zadowolona, tych materialnych przede wszystkim. As monet przynosi też nowe pomysły, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy, a więc bądź czujna, bo tutaj może wszechświat sypnąć tym pieniądzem mocno. Syn. Twój syn jest pod dobrą opieką i może bezpiecznie poznawać świat. Jeżeli masz syna, jeżeli masz dziecko, karta ta może mówić właśnie o tym. Jeżeli natomiast w tym momencie jesteś bezdzietna, pamiętaj, że Twoje wewnętrzne dziecko jest również tym dzieckiem, o którym ja zawsze tutaj przypominam. Zauważ, pokazała Ci się karta syn, a ja powiedziałam, abyś nie była tylko i wyłącznie w męskiej energii, abyś pamiętała o tym, że jesteś również kobietą i że powinnaś być często w energii kobiecej. Ta energia męska jest w każdej z nas i dobrze, bo to energia, która przynosi nam te dobra materialne, ale nie tylko bądźmy w takiej energii. Osiągnięcia taką kartę wybrałaś, koń za swymi marzeniami. Będziesz zaskoczona, dokąd Cię zaprowadzą, tym bardziej, że masz tutaj asa monet w zanadrzu. A więc los sfinalizuje Twoje marzenia i jeszcze najprawdopodobniej je sfinansuje. Dziękuję, kochane moje, za to, że ze mną byłyście. Napiszcie, jak Wam się podobało to czytanie. Bardzo Was proszę o łapeczki w górę, o zostawienie komentarza, o podpowiedź tematu. Proszę Was również o subskrypcję, a jeżeli potrzebujecie czegoś prywatnego, mój e-mail jest do Waszej dyspozycji w czasówce. Jeżeli wybrałaś osiągnięcia, zobaczmy, co tutaj karty chcą powiedzieć Tobie na temat, co on czuje, gdy słyszy Twoje imię. Mm, kochana, pierwsza karta to sprawiedliwość, a dwie następne niesamowicie gorące. As buław i buławowa królowa. Sprawiedliwości stało się zadość. Jest tutaj pokazane, że zarówno jego dusza, jak i jego serce pędzą w Twoim kierunku, gdy tylko Twoje imię gdzieś na horyzoncie się pojawi. Pasja, namiętność, to przede wszystkim się pokazuje. Ale tutaj jest też informacja, że nie tylko pasja i namiętność, ale również jego dusza się do Ciebie wyrywa. On chciałby, aby wszystko tak się poukładało, żebyście razem byli. Chciałby rozwiązać i wyprostować sprawy jakieś urzędowe, sądowe, po to, aby wejść w relację z Tobą, aby być w relacji z Tobą, taką po prostu bez żadnego problemu, bez żadnego, bez żadnej jakiejś, jakiegoś bagażu, który będzie w tej relacji niepotrzebny. No a te dwie następne, czyli as buławowy i królowa buław, pasja, namiętność, chemia, gdy tylko Twoje imię gdzieś tam się przewinie blisko niego, gdy usłyszy Twoje imię, gdy przeczyta Twoje imię, gdy zobaczy Twoje imię, no to od razu jego skojarzenia pędzą ku Tobie. As buławowy to pasja, to namiętność, to chęć spędzania z Tobą czasu, to oczywiście te energie łóżkowe, to pożądanie, to chemia, a królowa buław to informacja, że on Ciebie postrzega jako idealną kochankę, jako idealną partnerkę, kobietę o gorącym temperamencie, piękną, cudowną, wspaniałą, tę jedną, jedyną, z którą chciałby być i z którą chciałby nie wychodzić z łóżka, chciałby spędzać każdą chwilę trzymając Cię za rękę, trzymając Cię w objęciach i nie tylko. Każdą chwilę chciałby spędzać na pocałunkach, na rozmowach, a więc jest tutaj niesamowita chemia i magia. Te karty pokazują, że jeżeli musielibyście ukrywać swoją miłość, to na pewno by się Wam to nie udało, bo to pożądanie, to pragnienie każdy dostrzeże przede wszystkim w jego oczach, no bo tutaj pytamy o niego. Iskry, które strzelają wręcz z jego oczu, nie będą w stanie się w żaden sposób ukryć, przyciszyć, gdybyś pojawiła się w jego otoczeniu. Bo nawet gdy słyszy Twoje imię, to już cały błyszczy, to już cały promienieje, to cały jest pełen pożądania. Piękne karty, a Ty umiarkowana.
Kochana, dostałaś tutaj informację od kart Tarota, że Ty wolałabyś zachować harmonię i równowagę. Tobie sama namiętność nie wystarcza. Ty jednak chciałabyś, żeby wszystko w Waszej relacji było bardziej wyważone, żeby tutaj była i zabawa, i powaga, żeby była i przyjaźń, i miłość, żeby było pożądanie, ale żeby były też poważne rozmowy. No takie jest umiarkowanie. I Ty właśnie tego byś chciała i to podpowiadają Ci karty. Zachowaj też zdrowy rozsądek od czasu do czasu. Nie tylko pasja i namiętność jest tą energią, dzięki której człowiek żyje i funkcjonuje. A poza tym pokazał Ci się nowy dom. Przeprowadzka to krok we właściwym kierunku. Nowy dom, nowa praca, nowe miejsce, no coś tutaj jest nowego, nowe pomysły, no ale przy Królowej Buław to nic dziwnego. Królowa Buław, a przecież taką kobietą jesteś. Królowa Buław to ktoś, kto podąża za swoimi pasjami na koniec świata. Może nie w ochach i achach cały czas, bo tutaj energia umiarkowania podpowiada, czasami stąpaj bardziej twardo po ziemi. Niemniej jednak pędzisz do przodu i masz nowe pomysły. I to też pokazują karty, czyli to, co on czuje, nie jest niczym dziwnym i zaskakującym. Wybrałaś odkrywanie, wsłuchaj się w swoje życie. Właściwa ścieżka ukaże się sama. No właśnie, zachowaj zdrowy rozsądek, zachowaj spokój, a wówczas odkryjesz swoje pasje, odkryjesz swoje namiętności i żadna przeprowadzka, żadna zmiana nie będzie dla Ciebie problemem i wyzwaniem, a wręcz przeciwnie, będzie informacją, że idziesz we właściwym kierunku. Dziękuję Wam, kochane moje, za to, że ze mną byłyście. Bardzo, bardzo się cieszę, że ze mną jesteście. Proszę Was jak zwykle o łapeczki w górę, o komentarze, o subskrypcję, a jeżeli czujecie niedosyt po tym czytaniu, zapraszam do czytań prywatnych. Mój e-mail znajdziecie w czasówce.